Czy wyobrażasz sobie sytuację, w której robisz zdjęcie dla swojego klienta, a następnie przez błąd karty lub dysku wszystko tracisz? Niestety jedną z takich osób, której się to przydarzyło, byłem ja i naprawdę chcę, żebyście mogli uniknąć tego stresu, który ja przeżywałem, więc dzisiaj wam powiem, co trzeba kupić i czego używać, żeby nigdy nie stracić swoich zdjęć. Ponieważ chcę wam pokazać jak najtańsze rozwiązanie, to dzięki zastosowaniu mojego systemu będziesz w stanie zaoszczędzić od sześciuset do dwóch i pół tysiąca złotych jednorazowo oraz czterysta złotych rocznie mniej na subskrypcjach. Zaczynajmy. Podstawową i najważniejszą rzeczą, której powinieneś się trzymać w budowaniu swojego systemu kopii zapasowych zdjęć, jest to, by zdjęcia, których nie chcesz stracić, były zawsze w dwóch miejscach. Dzięki temu, nawet gdy jedno z tych miejsc ulegnie awarii, to zawsze jest drugie, gdzie właśnie są te zdjęcia i w taki sposób ich nie stracimy. Zaczynając od aparatu, uzbrajamy się w body mające dwa wejścia na kartę S D. Być może tutaj wielu z Was już teraz poległo, ponieważ być może już macie aparat, który ma tylko jedno wejście. I nie martwcie się, jeśli dopiero zaczynacie swoją przygodę z profesjonalną fotografią, to na ten moment Wam to wystarczy. Po prostu miejcie z tyłu głowy, że w przyszłości trzeba się będzie zaopatrzyć właśnie w aparat z dwoma wejściami na kartę S D. Jeśli lubisz markę Canon, to może być na przykład E O S R P pięć. Jeśli lubisz markę Sony, to na przykład A siedem trzy lub A siedem cztery. A jeżeli preferujesz Nikona, to Nikon Z sześć dwa i Z siedem dwa. Wszystkie te aparaty właśnie mają dwa wejścia. Oczywiście to wszystko jest po to, żeby nasz aparat zapisywał zdjęcia w dwóch miejscach jednocześnie, na karcie S D numer jeden i na karcie S D numer dwa. Dlatego jeżeli jedna z kart albo slot ulegnie awarii, to oczywiście mamy backup w postaci drugiej karty. Jeśli chodzi o markę, to tutaj nie warto kombinować i myślę, że warto zaufać marce, którą ma chyba każdy fotograf, którego znam, czyli SanDisk, a dokładnie model Extreme Pro. Mi osobiście jedna z tych kart przestała działać dopiero po trzech latach i po wykonaniu stu pięćdziesięciu tysięcy zdjęć, więc myślę, że jest to naprawdę przyzwoity wynik. Sam osobiście posiadam aparat Sony A siedem trzy, więc pokażę na przykładzie mojego aparatu, w jaki sposób go ustawić, żeby właśnie ten zapis się odbywał w dwa miejsca jednocześnie. Klikamy w menu, następnie przechodzimy do ustawienia na szóstą kartę i tutaj mamy ustawienia nośnika nagrywania. Wchodzimy w to i w trybie nagrywania dajemy nagrywanie jednocześnie. To samo będzie bardzo łatwo oczywiście zrobić na aparatach innych marek. Jak to zrobić, to już bez problemu znajdziecie w Google. Więc krok numer jeden mamy zaliczony już w trakcie tworzenia zdjęć, są one w dwóch miejscach naraz. Ok, zdjęcia wykonane, czas jest zgrać. Na co? Oczywiście na wewnętrzną pamięć naszego MacBooka lub Maca. Błąd. Ponieważ jest to odcinek o jak najtańszym backupie zdjęć, to muszę o tym wspomnieć, że nie warto dopłacać do jednoterabajtowego dysku w Macach i MacBookach. Jest to dopłata aż rzędu dwa tysiące czterysta złotych, a dysk zewnętrzny jednoterabajtowy S S D kosztuje pięćset złotych, Więc kupując dysk zewnętrzny zamiast dopłacania do tej pamięci, oszczędzamy aż dwa tysiące złotych. Więc jeżeli jeszcze nie kupiłeś swojego Maca, to dokładnie to przemyśl. Ja osobiście mam dwieście pięćdziesiąt sześć giga i właśnie dyski zewnętrzne. Więc przejdźmy teraz do tego, jak to wszystko rozwiązuję z dyskami zewnętrznymi. Także ja właśnie na projekty bieżące, czyli na przykład obróbkę zdjęć, faktycznie postawiłem na dwa dyski jednoterabajtowe. Pierwszy z nich to Samsung T siedem, jest to dysk S S D, a drugi H D D D od Seagate, który jest dużo wolniejszy. Mam te dwa dyski, ponieważ tak jak wcześniej wspominałem, chcę, żeby zdjęcia były jednocześnie w dwóch miejscach, więc na dysku S S D pracuję nad projektami bieżącymi i jest to mój główny dysk, a drugi jest H D D, ponieważ jest to dysk do backupu, więc on może być dużo wolniejszy, ponieważ wszystkie operacje wykonuję z tego pierwszego dysku. Ale razem właśnie jest to tak ustawione, by zdjęcia były zawsze w tych dwóch miejscach. Stąd też oczywiście ta sama pojemność, czyli jeden terabajt. I teraz tak, w systemie macOS możemy stworzyć coś takiego jak RAID, czyli te dyski są w taki sposób formatowane, że zawsze będą w nich te same dane. Ale sprawia to, że już wtedy nie możemy tych dysków używać po prostu jako dysków przenośnych. Nie jest tak, że pójdziemy do innego MacBooka, podłączymy go i nagle wszystko jest widoczne. Jest to taki proces tak naprawdę nieodwracalny i on sprawia, że nasze dyski stają się takimi bardziej nie dyskami zewnętrznymi, ale wewnętrznymi, które tam musimy po prostu gdzieś trzymać ciągle w jednym miejscu. Więc dla mnie RAID odpadał. Więc musiałem znaleźć takie oprogramowanie, które będzie co jakiś czas sprawdzać, czy te same dane są w dysku numer jeden i w dysku numer dwa, a jak nie, to żeby się kopiowało na ten dysk numer dwa. Więc szukałem takiego oprogramowania na macOS. Pamiętacie, że ma być tanio? Dlatego odrzuciłem wszelkie programy z subskrypcją roczną oraz w ogóle najlepiej bez jakiejkolwiek płatności, więc szukałem najpierw programów darmowych, żeby sprawdzić, czy jest to możliwe. Spoiler, udało się. Zanim o nich powiem, to jeszcze dodam, że jeśli jednak zdecydujesz się obrabiać na wewnętrznej pamięci Maca, powiedzmy kupiłeś ten terabajtowy model lub większy, to nie potrzebujesz korzystać z tych programów, ponieważ do backupu wbudowanej pamięci jest dedykowany program na macOS Time Machine i w nim możesz to wszystko ustawić, ale jeśli chodzi o dyski zewnętrzne, to on tego już się nie nadaje. Więc dla mnie osobiście to rozwiązanie odpadało. Wracając, czas na te dwa programy, które znalazłem. Pierwszy z nich to Sync Folders Lite i jest on tylko na macOSa, a drugi to Free File Sync, który jest na macOSa, Linuxa i Windowsa. Pierwszy z nich ma dużo mniej funkcji, ale jest dużo prostszy w obsłudze, więc jeśli nie jesteś osobą zaawansowaną, to wybierz pierwszy, a jeśli potrafisz trochę głębiej grzebać, to wybierz drugi. Sync Folders Lite. W wersji darmowej posiada on dwie opcje synchronizacji. Pierwsza jest taka, że pliki są zawsze te same w dwóch miejscach, a druga jest taka, że jeden dysk się aktualizuje w stosunku do drugiego i tą opcję polecam, ponieważ jest dużo bardziej bezpieczniejsza. Są to zupełnie wystarczające funkcje, żeby wszystko działało prawidłowo. Mamy w tym programie też opcję ustawienia, żeby synchronizacja na przykład odbywała się co trzy godziny, czyli wpisujemy dziesięć tysięcy sekund i w taki sposób co trzy godziny mamy zawsze pliki w dwóch miejscach. Ten program nie sprawiał mi żadnych problemów przez rok użytkowania, a jeżeli chcecie wszystkie funkcje synchronizacji, to jest jednorazowa płatność pięćdziesiąt złotych, co i tak jest dużo taniej o konkurencji, która chce za to od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, A jest nawet jeden program, który chce sto trzydzieści złotych co roku w ramach modelu subskrypcyjnego. Więc nawet ta płatna wersja nie jest takim złym rozwiązaniem, ale teraz pokażę Wam w zupełności darmowy program, który ma wszystkie funkcje, które ma Sync Folders w wersji płatnej. A jest to Free File Sync. I okej, on ma okropną szatę graficzną, jest mniej zrozumiały i trzeba dużo głębiej pogrzebać, żeby go ustawić na synchronizację co trzy godziny, ale można w nim zrobić dosłownie wszystko i to za darmo. A za darmo to uczciwa cena. Więc powtórzę, jeśli nie przeraża Cię troszkę dłuższe ustawienie tego wszystkiego, to naprawdę polecam ten program. Instrukcja do każdej funkcji jest na stronie, synchronizacja bezpośrednia, lustrzana, różne funkcje porównywania tych dysków, naprawdę funkcji jest tam mnóstwo i naprawdę polecam, bo spełni wszystkie Twoje wymagania. Więc podsumowując, efekt jest taki, że wszystkie zdjęcia obrabiam na dysku S S D, który co trzy godziny jest synchronizowany z dyskiem H D D, który jest wolniejszy i w taki sposób praktycznie zawsze mam kopię zapasową tych zdjęć w dwóch miejscach. Jakie są oszczędności dzięki temu rozwiązaniu? Na samym oprogramowaniu właśnie zaoszczędzisz od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych, jeśli byś zdecydował się na program z jednorazową płatnością, a jeżeli jest ten z płatną subskrypcją, to nawet sto złotych rocznie. Dzięki zakupie MacBooka lub Maca z mniejszą pojemnością dyskową i użyciu właśnie dysków zewnętrznych, to oszczędność już jest dwa tysiące złotych. A dzięki zakupu drugiego, wolniejszego dysku, czyli H D D zamiast S S D, oszczędzisz kolejne czterysta złotych. Więc łącznie do ugrania jest ponad dwa i pół kafla, więc naprawdę robi się poważnie. A to jeszcze nie wszystko. Krok numer dwa zaliczony, zdjęcia są również w dwóch miejscach podczas obróbki. Ale powiedzmy, że skończyliśmy obróbkę, zdjęcia są dostarczone dla klienta i co teraz? Usuwamy je? No nie, bo zawsze klient może stracić swoje zdjęcia i będzie chciał je z powrotem, a nam zawsze się one przydadzą w późniejszym okresie, na przykład żeby je wrzucać na social media. Więc teraz zajmiemy się, w jaki sposób te zdjęcia archiwizować. Oczywiście wciąż warto mieć te zdjęcia w dwóch miejscach ponownie, żeby nigdy ich nie stracić. Ja osobiście polecam takie rozwiązanie. Dysk H D D o bardzo dużej pojemności oraz drugie to chmura internetowa. I zacznijmy od dysku. Ja proponuję cztery do sześciu terabajtów, żeby naprawdę mieć zapas na kilka lat. U mnie padło na Seagate Backup Plus sześć terabajtów, ponieważ on miał jeszcze dwa dodatkowe porty, do którego mogę na przykład podpiąć czytnik kart, więc było dla mnie bardzo przydatne rozwiązanie. Ostrzegę jeszcze tylko, że tego typu dyski potrzebują już zasilacz zewnętrzny, więc zajmą trochę więcej miejsca niż te mniejsze. Osobiście ten dysk Seagate pracuje u mnie już około cztery lata i nie było żadnych awarii. Ale jakiej marki wybierzesz dysk, jaki on będzie, jaka pojemność, to już nie ma żadnego znaczenia. Ale znaczenie ma, jaką wybierzesz chmurę internetową jako drugie miejsce trzymania tych zdjęć. I tutaj już zaczynają się schody, bo mimo wielu wad ja używam Flickra Pro. Nie dysk Apple'a, nie dysk Google'a, nie dysk Microsoftu, ale Flickr. Czym się on różni od pozostałych? Jest dużo tańszy, ale przede wszystkim ma nielimitowaną ilość miejsca na pliki J P G. I w teorii te zdjęcia możesz trzymać w tej chmurze na całe swoje życie, więc jest to turbo wygodne. Jaki jest haczyk? No w mojej opinii są dwa. Pierwszy jest taki, że aplikacja na Windowsa jest fatalna, więc stanęło na tym, że rzucałem zdjęcia przez internet, przez przeglądarkę, ponieważ ta aplikacja po prostu była zbyt wolna i zbyt wiele razy musiała porównywać, co jest na chmurze, a co jeszcze nie ma.
Natomiast na macOSa aplikacja jest już doskonała i tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Drugi haczyk to zmieniająca się cena, ponieważ rok do roku podrożało to o trzydzieści pięć procent, a jeszcze niedawno o kolejne dziesięć procent. Nie podoba mi się to, no ale trudno, sprawdźmy i tak, jak ta obecna cena porównuje się do pozostałych usług. Ustalmy, ile miejsca potrzebujemy, na przykład jako fotograf ślubny. Powiedzmy, że każdego roku robimy dwadzieścia pięć zleceń i oddajemy pięćset zdjęć ze ślubu, plus powiedzmy dziesięć sesji po pięćdziesiąt zdjęć. Jeden ślub waży trzy kropka dwa gigabajty w J P G u w dwudziestu czterech megapikselach, a sesja zero kropka trzy gigabajta, więc łącznie mamy osiemdziesiąt pięć gigabajtów co roku. A jeżeli ktoś oddaje trochę więcej zdjęć, to jest już to sto gigabajtów każdego roku. Ja osobiście po czterech latach pełnych sezonów ślubnych zapełniłem ten dysk na osiemset trzydzieści gigabajtów i mam tam sto pięćdziesiąt tysięcy zdjęć. Co oznacza, że dwa terabajty na pracę fotografa ślubnego wydaje się być takim minimum. Obliczmy więc, jak cena wypada u Flickra i u konkurencji. Flickr Pro obecna cena to trzysta pięćdziesiąt złotych za rok. Oczywiście już w przeliczeniu z dolarów. Chmura Apple dwa terabajty to jest czterdzieści złotych miesięcznie, więc łącznie czterysta osiemdziesiąt złotych rocznie. Chmura Google'a czterdzieści siedem złotych miesięcznie, czyli już pięćset sześćdziesiąt cztery złote rocznie. A w przypadku chmury OneDrive od Microsoftu to mamy tylko ofertę na jeden terabajt za trzysta złotych, więc załóżmy, że mając dwa konta, powiedzmy, to już jest sześćset złotych rocznie. Więc jak widzicie, mimo tego, że na Flickrze nie ma żadnego limitu danych, to nawet porównując z konkurencją dwuterabajtową i tak jest tanie, mamy nieskończoną ilość miejsca na ile chcemy lat fotografowania i swoich prywatnych zdjęć. Oczywiście, powtórzę to bardzo głośno, możemy tam przesyłać tylko pliki J P G i filmy do dziesięciu minut. Jest to duża wada, ale patrząc na to, że nam fotografom wystarczą J P G jako archiwum, to naprawdę myślę, że dla fotografa jest to doskonała opcja. Oczywiście porównaj jeszcze te wszystkie oferty samemu, bo na przykład OneDrive ma taką opcję, w której można dzielić konto na sześć osób i wtedy jest taniej, ale nikt nie powiedział, że Flickrem też się nie można dzielić. Sharing is caring. Więc finalna oszczędność na użyciu Flickra zamiast pozostałych chmur to jest od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych rocznie, a w dłuższym terminie ta oszczędność będzie jeszcze większa. I w taki sposób zaliczamy trzeci końcowy etap, bo nasze zdjęcia już są zarchiwizowane na lata i też są już w dwóch miejscach. I właśnie to jest najważniejsze, jakiekolwiek zmiany wprowadzisz w tym moim schemacie, to pamiętaj, że zawsze to jest klucz. Jeżeli pierwsze miejsce ulegnie awarii, zdjęcia są na drugim. Jeżeli drugie miejsce ulegnie awarii, zdjęcia są na pierwszym, dlatego zawsze je mamy i ich nigdy nie stracimy. Zapraszam do spojrzenia na mój sklep, gdzie są produkty dla fotografów, a my się widzimy już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!